Zarys mojej choroby. Odczytałem zarys swojej choroby na skromnej scenie w małym teatrze. Przede mną zebrało się grono awangardowych psychiatrów, jak sami nazwali swoją inicjatywę. Na surowo, bo przygotowanie mi gdzieś umknęło, zacząłem. Mam ze sobą wspomnienie dziecka. Zwyczajnego dziecka, które się porusza, które przeskakuje ze strony do strony kolorowanki swojego życia. Z biegiem drzewa i budynki rosną, szarzeją, ciemnieją uliczki, coraz mniej wokół zielonych roślin wzrasta. Dziecko spotykało ludzi, śmiało się, płakało, odurzało się i zakochiwało. Mówiłem niezgrabnie i dalej, a potem, mówię, coś się stało. Po serii gwałtownych zmian pogodowych nastąpiło rozdwojenie i to były narodziny myśli, mowy, podpowierzchniowego wzroku. Obraz dziecka miał w sobie coś zatrzymania. Jakie to uderzające, przecież dynamika była istotą dziecka. Kilka lat patrzyłem na nie, okazało się, że zebrała się w nim chmura zanieczyszczeń. Och, biedne to dziecko, jego żywe bieganie okazało się niebezpieczne. Powinno przecież zwolnić, ktoś powinien czuwać nad nim. Patrzę na nie, po prostu. Oglądam, nasłuchuję, wpatruję się, rozmyślam. Widzę przepalone tkanki, wymęczone od nóża, solą wyżłobione bruzdy na policzkach. Widzę słabe kości, przemoczone tkaniny, blizny na wrażliwych tkankach. Patrzę na nie. Patrzę na siebie, zanurzyłem się w zastanowieniach. Jesteśmy jednym ciałem. Ja mam tylko gęste myśli, słów nadlatujących nie mogę utrzymać w dłoniach. Przebudziłem się dawno, rozpoznałem moje wnętrzności, z nich muszę patrzeć, o nich muszę pamiętać. Szeroko i duszno, z przerwami na sen. Budzik zimnych poranków wzbudza mnie ku pamięci i, z- i mówi, żebym zaczynał już być świadom, bo przestałem w jakiejś nocnej godzinie, kiedy padałem ze zmęczenia. Umiem rozpoznawać poszarpane ścięgna i tkanki, zardzewiałe żyły, poranione dłonie są wszędzie. Jestem zwyczajnym odzieniem, byłem w zwyczajnej skórze ubranym dzieckiem. Teraz pod tą zwyczajnością choruję, bez nazwy, bez jedności z tymi, co nie chorują. Uciąłem. Trwała cisza na sali, teraz mieli poujawniać swoje werdykty, akceptować, odrzucić ci awangardowi psychiatrzy. Dziękuję.